Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku Kerbal Space Program, część druga. Jak pamiętacie, no w części pierwszej polecieliśmy na Minmus i zrobiliśmy ogromne ilości badań. No a polecieliśmy tutaj na oparach paliwa już właściwie. Także no będzie ciekawie z całym powrotem. No i dobra. Dowiedziałem się kolejnych paru rzeczy dzięki widzowi Lopezorowi, za co bardzo dziękuję. To znaczy już te rzeczy też od, od was kiedyś dostawałem, w sensie te pomocnicze odpowiedzi, tak? Natomiast jakby nie rozumiałem dokładnie, o co wam chodzi, jak to z tym jest, albo po prostu, nie wiem, jestem jakiś ułomny. <laughs> Dobrze, więc chodzi mianowicie o to, żeby, e, ponieważ chciałem zebrać te dane, zachować je i zrobić je jeszcze raz. E, tutaj może bardziej do ciebie odpowiem. Dziękuję za to i, e, i też chcę powiedzieć ogólnie już w sumie wszystkim, że tutaj na tym miejscu mogę zrobić jeszcze parę badań e, różnymi tutaj, nie wiem, tam dwoma czy trzema w sumie tymi narzędziami badawczymi, więc nie muszę po prostu gdzieś w inne miejsce też podlecieć, żeby zebrać kolejne po zresetowaniu, bo jak pamiętacie, tutaj jeszcze e, mogę zrobić, jak widzicie, obserwację tajemniczej mazi e, i no badania materiałów już chyba nie, chociaż w sumie no tak, jeżeli zresetuję, a zabiorę z niego naukę tutaj do kontenera, to będę mógł, na to wychodzi. Także no fajnie. Dobra, więc przygotujmy się, albo właściwie lećmy z tym wszystkim. Nadal mniej więcej nie ogarnąłem jeszcze, czy to tutaj może zostać. Ogólnie przemyślałem sprawę też co do tego e, i wydaje mi się, że to będę musiał w końcu ze sobą zabrać z powrotem. Czyli po prostu wiecie, to tutaj jest, bada sobie jakiś czas Minmusa i w pewnym momencie e, muszę to ze sobą zabrać z powrotem na Kerbin. No zobaczymy. Tutaj widzę, że no cały czas to wiadomo pracuje. Hmm. Mogę zrobić kolejną próbkę gleby, ale już jedną zrobiłem, to ciekawe. No to dziwne, bo już jedną zrobiłem próbkę tutaj. Zobaczcie, jak robię tak, mogę zrobić raport E V A, kiedy jestem w locie. Znaczy już mogłem w sumie, bo teraz zrobiłem. No właśnie, no to ciekawe w sumie. Wow, zobaczcie, jak wysoko żeśmy podlecieli. E, dobra, wróćmy sobie do tego stateczku. E, albo nie, jeszcze nie. Najpierw zrobię tutaj wszystkie te badania. Mianowicie wyjmę je tutaj stąd. Może wyłączę na razie te światła, żeby nie przeszkadzały. E, I teraz tak, no tylko muszę się tam wspiąć niestety. Ok. Ja tutaj to wszystko zbiorę, żeby nie zanudzać, także słyszymy się za chwilę.
No i dobra, zebrałem już chyba ze wszystkich tutaj modułów możliwych dane oraz z powrotem wszystko odnowiłem. Teraz wejdę do kapsuły i zobaczymy, czy rzeczywiście nam tutaj jakby weźmie te dane i będę mógł jeszcze ponownie resztę zarejestrować. Także bezpiecznie się zbliżam do wejścia. No. Okej. Eee, no i zobaczcie, coś jest nie tak. Eee, kapsuła dowodzenia, badanie materiałów dodano, natomiast reszty nie dodano. Dobra, słuchajcie, zrobiłem znowu ponownie, ale wydaje mi się, że tym razem po prostu nie, zre, zre, nie zresetowałem, po prostu nie, zarejestr-, nie zarejestrowywałem ponownie te, tych badań, bo wcześniej chyba e, zrobiłem dane, zabrałem je, odnowiłem i chyba znów zarejestrowywałem niepotrzebnie, tak coś pamiętam. Spróbujmy teraz wejść. No niestety, e, coś nie gra. Pewnie znowu źle zrozumiałem tą odpowiedź, albo nie wiem, coś... E, zobaczmy. Zebrane eksperymenty nie mogą być przechowywane w kapsule dowodzenia. Okej, czyli o to chodzi. A, a jak mogę sprawdzić? Czekajcie, ponieważ tutaj jest nasz, nasz ten kontener, ale widzę, że on nie chce się nam tutaj niestety e, uwidocznić. Mm, no i jest pewien problem, chociaż tutaj mamy, zobaczcie, przechowywaj eksperymenty. Eee, jest już przechowywany w tym module, czyli co, czyli już jest wszystko? I teraz to już naprawdę totalnie nie rozumiem, o co w tym wszystkim chodzi. Nie można przechowywać. No i co, porzucę te eksperymenty naprawdę? I co teraz? No i zobaczcie, ubyło nam teraz. Obserwujmy tajemniczą maź. No nie wiem, jakoś coś nie działa chyba totalnie. Dalej jest chyba to samo. Albo się coś zmienia, tylko ja nie widzę efektów. No nic, no to chyba mamy wszystko. No już więcej chyba nic tutaj nie zrobię. Hmm. Sprawdź dane, to to już mamy. Mogę ponownie? No chyba to nie ma sensu. Dobra, więc to już zamykam, to już nie będzie nam tutaj potrzebne. A, i jeszcze pytanie, co z tymi narzędziami. Dobra, słuchajcie, jeszcze zanim w ogóle odlecimy, ee, zamkniemy sobie tutaj też tego drzwi. Zanim odlecimy, postanowiłem też, ponieważ przypomniałem sobie, że przecież w tym nowym D L C zostały dodane różne struktury na planetach i księżycach. Chciałbym tutaj również taką strukturę znaleźć, tylko pytanie, czy ona <laughs> będzie gdzieś tutaj dostępna, czy one są bardzo rzadko gdzieś porozmieszczane, bo tak w sumie teraz patrzę tutaj, nic nie widać, żeby gdzieś się coś, nie wiem, mieniło czy coś. Mm, więc może po prostu no jest to bardzo rzadko rozstawione.
Z chęcią bym tego poszukał, ale jak już tak nawet patrzę i tutaj gdzieś blisko nie ma, to nie opłaca mi się bardzo daleko latać kerbalem i tego szukać. No nic, kiedyś wyślemy, chociaż w sumie nie wyślemy, ponieważ mamy ten łazik, ale z tego co wiem, on nie ma niestety tego narzędzia badawczego, które właśnie wywierca, tam jakoś skanuje różne te e, skały i tego typu inne rzeczy, więc będziemy musieli jakiś nowy zrobić. Dobra, no to co, przyszedł właściwie czas już na powrót. Także zobaczmy, co z tego będzie, ponieważ mamy no troszeczkę do przelecenia. Orbitę możemy zrobić w miarę niską. Myślę, że się powiedzie. Słuchajcie, jeszcze szybko powróciłem do Centrum Kosmicznego, ponieważ zobaczyłem, że tutaj mamy zadanie, którym jest postawić flagę na Minmus. Z racji, że jesteśmy tam właśnie naukowcem, to fajnie będzie to zadanie przy okazji wykonać, jeżeli uda nam się wrócić na Kerbin, bo zobaczcie, ile za to dostaniemy kasy. A można powiedzieć, że zrobimy to zadanie nie wykorzystując żadnych pieniędzy, ponieważ tamte pieniądze wykorzystaliśmy ta, na tamtą misję. Więc teraz tylko postawimy tą flagę i mamy praktycznie całą nagrodę bez, razem w sumie nawet z zaliczką. Także ja to zadanie oczywiście biorę, no i właściwie mamy już e, jakiś zarobek z tejże misji. Okej, postawimy sobie flagę, myślę, że gdzieś... A, a niech będzie tak przy tych przyrządach, czemu by nie. Um, postaw flagę. Okej. No i cyk. I oczywiście flaga Polski. Nazwiemy sobie to podobnie jak misja. Badania. Pierwsze Minmus. No niech będzie, tak? Mm, dobra. Oj, wybaczcie, przełączyłem się z pierwszej osoby na pierwszą osobę, jeśli chodzi o Boba. Mm, dobra, więc możemy sobie już teraz bezpiecznie wracać. Oj, mylą mi się te przyciski. Okej, wróćmy sobie do kapsuły. Dobra. Eee, jeszcze jakieś eksperymenty zebrałem chyba, ale to już nieważne. No i dobra, możemy myślę wracać. Tutaj też sobie zamknę. Ile tych eksperymentów teraz mamy właściwie? Mamy siedem różnych raportów. No to mamy chyba wszystkie raporty, już chyba nic więcej nie będę sprawdzał. Ok, zadanie zostało wykonane, no to możemy w sumie już odlatywać. Eee, jak my tutaj jesteśmy ustawieni? No jesteśmy dosyć wysoko, więc orbita równikowa tutaj niestety nie będzie możliwa. Eee, więc będę musiał się ustawić chyba... Hmm, czekajcie, dajcie mi chwilę do namysłu. Jestem tutaj, więc pasowałoby zrobić chyba taką orbitę. Czyli ustawmy się Tak jak stoję, czekajcie, dajcie mi jeszcze moment. No jakoś tak mniej więcej, tak jak stoję, to żeby lewa strona to była właśnie tutaj. Dobra. Myślę, że możemy zaczynać start. Oczywiście szybki zapis. Mm, niczego już chyba nie zapomniałem. Tutaj też można to zostawić, to będzie sobie chyba badać, raczej na pewno. Więc odpalamy silniczki. Zaraz oczywiście odrzucę. Ok. Dobra. No i lecimy. Ok. Orbita utworzona, bardzo malutka, a paliwo wciąż dużo. Znaczy orbita, no wiecie, tutaj się jeszcze coś przecina, no ale to sobie dolecimy gdzieś tutaj do tego momentu i, i tą orbitę troszeczkę zmienimy. Tak troszeczkę się obawiam, że tutaj możemy zahaczyć o, o jakieś wyżyny, ale to chyba nie jest możliwe. Dobra, zapisuję. Przewińmy sobie kawalątek dalej. No i słuchajcie, chyba się przygotowywuje bezpieczny powrót. Zobaczymy jeszcze, ale myślę, że już nie będzie ty-, z tym żadnych problemów. Szybciej na razie nie mogę niestety. O, zobaczcie, coś się zaczyna zniżać, ta atmosfera, znaczy, przepraszam, orbita. Ale chyba jest ok. Nie, nie trafimy chyba na szczęście w tą górę, ale zobaczcie, jak blisko przelatuje. No, orbita na tej wysokości jest <laughs> naprawdę ryzykowna, ale podoba mi się. Ryzyko też jest fajne w tej grze. Dobra, jeśli zrobię tak, to czy to będzie dobry wybór? Okej, no chyba na razie będę musiał podlecieć kawalątek dalej, ponieważ, no nic, dobra, widzimy się przy apocentrum. Okej, jesteśmy przy apocentrum, teraz tylko zwiększę troszeczkę tam minimalnie perycentrum.
Okej. Dolecę sobie, albo czekajcie, może i nawet jeśli mi się uda, to bym zaznaczył również Kerbin jako cel. Chociaż to chyba nie da rady w ten sposób. No właśnie, bo przecież cel jest centrum takim ogólnym, wokół którego lecimy, więc co ja za głupoty gadam, żeby go zaznaczać. Dobra, po prostu dolecimy sobie gdzieś do tego momentu. Troszeczkę przekrzywię orbitę, żeby... Cały czas mam wrażenie, jakbyśmy mieli w końcu zahaczyć o jakieś tutaj wyżyny. Przechylę sobie kawałek tą orbitę, żeby nie była taka bardzo nierównikowa. Teraz wykonamy sobie za chwilę manewr właśnie w stronę Kerbinu. E, tutaj też dziękuję za podpowiedź, że tu mogę ten manewr, manewr wyłączyć. E, widocznie kiedyś źle zrozumiałem, że tutaj, po prostu tutaj, tak. Zapisuję sobie oczywiście. E, przelećmy sobie do dalszego punktu gdzieś, myślę, no, pomiędzy Kerbin a Minmusem, czyli gdzieś jakoś tutaj. I zrobimy sobie manewr w przeciwną stronę od Kerbinu, który nam później pozwoli, mam nadzieję, o ile starczy paliwa, na powrót <clears throat> na Kerbin. Dobra, tyle jest. Teraz przyspieszamy i spróbujemy, oby nam tego paliwa starczyło, bo zobaczcie, że no schodzi nam dosyć mocno. Boję się, że jednak może być kraksa, ale chyba, chyba nie, chociaż w sumie. Ojej, będzie problem. Zaraz zobaczymy. Dobra, słuchajcie, udało się mniej więcej coś takiego uzyskać. Wydaje mi się już, że niepotrzebnie wtedy em, no, przechylałem tą orbitę, bo teraz ta orbita i tak jest przechylona i tak możemy w jakiś sposób zahaczyć o Kerbin, więc no troszeczkę wtedy paliwa niestety straciłem niepotrzebnie. Dobra, przelećmy sobie do tego punktu, w którym Kerbin przejmie już naszą, czy raczej my wlecimy w grawitację, czy tam orbitę Kerbinu, jakkolwiek to można mówić. A, ok, teraz będziemy lecieć oczywiście w tą stronę. No i wyhamujmy sobie całą już tutaj e, orbitę, znaczy przynajmniej tą część.
Pytanie, czy nam starczy na to paliwa. Bardzo się boję, że może tak niestety nie być. Zobaczcie, cały czas się tutaj zmniejsza. A jeśli chodzi o wysokość... O jeny, czy naprawdę mnie to czeka? Czy naprawdę nie uda się tego zrobić? O rany, chyba niestety tak. Zobaczcie sami. Niestety... Ale misja się nie powiedzie, czy naprawdę dotrze do tego. Zobaczcie, jak jest już niewiele. Zobaczcie, zobaczcie to, zobaczcie. Jest! To jest niemożliwe. Udało się, słuchajcie. Udało się. Okej, zejdźmy sobie jak najniżej. Myślę, że do tych czterdziestu tysięcy będzie w miarę spoko. No i dobra, no to lecimy, słuchajcie. Na szczęście się udało, ale fart. Na takich oparach to naprawdę wyczyn chyba. Podlećmy sobie bliżej Kerbinu. No i za chwilę o niego zahaczymy. Będziemy za chwilę wchodzić tutaj w tarcie z atmosferą. Jeszcze chwila. Co prawda lecimy strasznie dużą prędkością, no ale co zrobić? Schowam sobie już tą antenę. Ustawię się na retrograde. Wyhamuję resztę paliwa, jaką przy sobie mam. Ok. Oddzielam ten moduł, no i zobaczymy, jak to dalej przejdzie. Mam nadzieję, że się uda. Wchodzimy w atmosferę. Uwaga, czy uderzymy o ten zbiornik? Na szczęście nie. No i dobra, oby tylko on potem o nas nie uderzył, ponieważ czasami tak jest, że zbiorniki lecą szybciej niż nasz pojazd, ale widocznie nasz pojazd jest teraz cięższy, więc łatwiej się wbija. Dobra, no to czekamy.
No i w porządku, dolatujemy do powierzchni Kerbinu. Niestety nie udało mi się chyba namierzyć tak, aby wylądować na lądzie, więc będziemy niestety lądować ee, na wodzie. Co mnie bardzo niepokoi, ponieważ nie wiem, czy te nóżki wytrzymają. Czy to wszystko w ogóle usiądzie bezpiecznie. No i teraz rozłóżmy spadochrony, także uwaga. Okej, słuchajcie, jest to próba druga. Z racji, iż po przyspieszeniu czasu te spadochrony się zbagowały i wszystko się rozleciało. Także próbę drugą, no niestety muszę teraz zrobić. Rozłożę sobie już te spadochrony. Wysokość dam może tym razem więcej, niech będzie. Um, ok, jeszcze tutaj. Tak mniej więcej właśnie siedemset, tysiąc siedemset pięćdziesiąt niech będzie i myślę, że będzie w porządku. Nie będę teraz nic przyspieszał, to znaczy w sensie tego czasu w kerbalach, ponieważ przez to dzieją się bugi, no a tutaj te spadochrony są umocowane nie na kapsule, tylko na takich wspornikach, żebym mógł ich dodać po prostu więcej. Dlatego bugują się podczas przyspieszania czasu, no i no wtedy stało się to, co się stało niestety. Także no zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już poniżej czterystu metrów. Spadamy strasznie powolno, ale jak widzicie, te spadochrony strasznie odstają, więc przyspieszać czasu nie mogę. Więc ja się tutaj muszę niestety trudzić. Wy, wy macie niestety, znaczy na szczęście łatwiej. Um, ja tutaj zobaczyłem, że badanie materiałów tutaj mogę jakieś zrobić. Ustawię sobie kapsułę na sasach i spróbuję bezpiecznie wyjść z kapsuły, tak żeby nie spaść. Eee, O, zobaczcie, że możemy zrobić raport E V A. Eee, Przechowaj eksperyment, to mi się podoba. Ciekawe, czy będę mógł zrobić też również próbkę mm, gleby, raczej próbkę wody, w sensie takim. Eee, czy boję się schodzić za bardzo, ponieważ wiecie, co może się stać. Obserwujmy materiały badawcze. O, niewiele coś tam da, ale lepsze to niż nic. Zabiorę dane, przechowaj eksperymenty, super. E, tutaj chyba nic zrobić już więcej nie mogę, no niestety. Także słuchajcie, wchodzę z powrotem do kapsuły. No i lądujemy.
No jak widzicie, na szczęście się wszystko udało, nawet z osłoną termiczną. Bałem się, że uderzymy, no pomimo tak małej prędkości, no uderzając w tą wodę możemy stracić tutaj sporo, ale na szczęście wszystko poszło idealnie, z czego jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony. Wyjdźmy sobie jeszcze raz Kerbalem, ustawię sobie sasy, ponieważ komputer tam steruje, więc to będą sasy cały czas. No i zobaczmy tą próbkę gleby. Woda, siedem punktów nauki. Przechowajmy sobie te eksperymenty. Mogę kolejną próbkę gleby zrobić, naprawdę? A, już nie mogę przechować, no spoko. Eee, dobra, także zrobimy może... Albo nie, dobra. Porzucę jednak ten eksperyment, kiedyś sobie zrobimy próbkę gleby na wodzie kolejną. Eee, no i odzyskajmy pojazd. W ogóle zobaczmy, jak daleko jesteśmy od centrum kosmicznego. A, zobaczcie, nasze centrum kosmiczne jest niedaleko bardzo. Ja w ogóle tak, wiecie, po ciemku lądowaliśmy, więc byłem pewien, że lądujemy gdzieś w ogóle tutaj. Czy jakoś tak, wiecie, a tutaj widzę, że idealnie prawie blisko, więc, więc jakoś no troszeczkę może coś odzyskamy pieniędzy. Zatem odzyskajmy pojazd. Zadanie za postawienie flagi na Minmusie odzyskamy w momencie, kiedy... Mm, w sumie to nawet nie wiem kiedy. Ale dobra. Eee, no. Zobaczcie, mamy czterysta punktów nauki. Bardzo się cieszę, że w końcu udało nam się tyle zdobyć. W końcu jakaś konkretna misja, nie? No i oczywiście... O, i zobaczcie, Bob Kerman awansował na drugi poziom. No to dobrze, naukowiec przyda się na drugim poziomie i teraz już jest ważne. Wcześniej jeszcze bym te nauki, jeszcze bym go, powiem wam, poświęcił dla takich punktów nauki, ponieważ naukowcy nie są tak bardzo ważne jak piloci. Wiem, że tam zbierają naukę, resetują i w ogóle, no ale piloci potrafią latać, a komputery takie dobrze zdalnie sterowane są na późniejszych poziomach. No w każdym razie poświęciłbym go wtedy. Teraz nie ma szans. Okej, no i pieniędzy też sporo zarobiliśmy, jak widzicie, także naprawdę fajnie to wszystko poszło. Trochę tutaj już dni minęło. Zobaczmy, jak tam zapasy. No dalej jest na dwa lata, chociaż no trochę już zeszło również, chyba z dwa miesiące, tak mi się wydaje, z tej stacji, od kiedy polecieliśmy w stronę tego Minmusa. No to była naprawdę ciężka i długa wyprawa. Mm, aż cały czas nie wierzę w to, że się to udało na takich oparach. Oj, naprawdę ten, ta końcówka była stresująca bardzo, kiedy hamowaliśmy do atmosfery orbity, do atmosfery Kerbin, już nawet głupoty gadam z tego podekscytowania. Dobra, reputacja coś tam chyba też wzrosła, mamy czterysta trzy punkty nauki, więc zobaczmy, co możemy odblokować w tej placówce. No i tak, tutaj na pewno zastanawiałem się nad tą kategorią, gdzie mamy e, tam nowe baterie, chociaż z tym mniejsza z tym. Bardziej mi tu chodziło o te właśnie panele słoneczne rozkładane. No i ten mniej więcej też. Mamy również system kontroli termicznej, to też się na pewno przyda. Także tutaj myślę, że na pewno sobie chcę odblokować właśnie te panele oraz tą baterię. Na razie w kamery i jakiś kontroler do sterowania tymi mechanicznymi częśćmi nie będę tutaj wykupywał. Także zbadajmy sobie to. Sporo to wszystko kosztuje, także trochę na to będę musiał wydać. Co my tutaj mamy kolejnego? Tutaj mamy już za trzysta, to na razie tam nie będę w to ingerował. Mamy jeszcze dwieście czterdzieści trzy punkty nauki. Myślałem, że z trzy kategorie co najmniej odblokujemy, no ale niestety, więc odblokujemy dwie. Co my tutaj mamy? Mamy lepszą antenę, to bym bardzo chciał, to również bym bardzo chciał. Nowe wsporniki też się również przydadzą. Decoupler, nowy komputerek, fajnie by było, też kolejna antena, super. Tutaj mamy mobilne laboratorium i wiecie co, chyba w to pójdę, ponieważ to naprawdę, naprawdę przysporzy nam tyle punktów nauki, że będziemy mogli się obłowić w tym wszystkim, myślę, jeżeli zrobimy jakąś misję z tym. Eee, drabinki też się przydadzą, nowy moduł na chowanie e, tych części zapewne. Nowe kapsuły, mm, zobaczcie, nawet lądownik mamy. E, jakieś części sasy jakieś, tutaj mamy spadochroniki, części mechaniczne do samolotów i części mechaniczne tu również do samolotów. Tutaj mamy części mechaniczne i port dokowania chyba, albo to jest ten chwytak taki. No właśnie, jednostka chwytająca. E, większa owiewka, ale owiewek mam dużo, porty dokujące to też mam, tam jakiś mały, jakieś inne wsporniki, zbiorniki z paliwem, e, monopropelantem właściwie na R C S, inne zbiorniki z paliwem ciekłym, to na razie może się nie przyda. Tutaj by mi się przydały te silniki, które odseparowywują ciężkie na przykład dopalacze, czy też inne jakieś duże, duże, duże zbiorniki z silnikami. Um, ok, a tutaj mamy po prostu dużo nowych silników. Dobra, słuchajcie, więc no jak zobaczyłem, tak nie odpuszczę. Będziemy musieli odblokować sobie tą kategorię. No i myślę, że w następnym odcinku, jeszcze zanim wyślemy nadmiar zasobów na stację Integrated Integrals, która krąży wokół Minmusa, zrobimy sobie misję z mobilnym laboratorium badawczym. Ciekaw jestem, czy można by takie postawić na Kerbinie i zebrać sporo badań. Tego jestem bardzo ciekaw, ponieważ nie musielibyśmy w ogóle nigdzie lecieć, a myślę, że zebralibyśmy kilkadziesiąt, kilkaset punktów nauki. Ja jestem tego bardzo ciekaw, szczególnie jak już mamy ulepszonego naukowca.
Także okej. Ja sobie tym już się zajmę wykupieniem tych części poza odcinkiem, a w tym odcinku będzie to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Wpadajcie na grupę na Facebooku oraz na mm, profil na Twitterze, tam też będziecie mieli okazję zobaczyć, kiedy będą odcinki. Oczywiście dla osób, którzy mają tam profil, nie nakłaniam, żeby zakładać specjalnie. No i to tyle. Dzięki wielkie, trzymajcie się, hej hej!